Ja pierdolę, kurwa. Mam niby jakieś obowiązki, a przecież pustka. Jakby zupełnie nie miało znaczenia, czy wstanę, czy nie wstanę, czy zrobię coś, czy nie zrobię. Ja pierdolę. Higiena, jedzenie, praca, jedzenie, praca, palenie, proszki, sen. Ja pierdolę, kurwa.
Najpierw trzeba umyć zęby, bo to ważne. Zaraz potem zabieram się za robienie obiadu. Śniadanie zjadłem wczoraj wieczorem, żeby rano nie tracić czasu. Dałem za dużo sosu, ale smakowały lepiej niż wyglądają. Zrobiłem jeszcze kawę z mlekiem. Trzeba pomieszać.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Potem pojechałem na uczelnię. Warunki atmosferyczne niestety nie sprzyjały. W drodze na wykład udało się nagrać ptaka, który kąpał się w kałuży. Najważniejsze to sprawdzenie, co wypadło z szejkomatu Biedronki. Po pierwszym wykładzie trzeba udać się do sklepu po picie. Po drodze znaleźliśmy cukierka.
Nie bierzcie cukierków od obcych, nawet gdy leżą wolno.
Wracam zadowolony z piciem na ćwiczenia. Kolega mi tutaj ładnie na schodach nagrał. Na ćwiczeniach trzeba podziękować koledze, bo rozwiązał mi zadanie. Po ćwiczeniach jedziemy po jedzenie, bo przecież głodni się niczego nie nauczymy. Przypomniało nam się jeszcze o jakimś zadaniu domowym.
Jakie kurwa zadanie? Pamiętałem o tym, ale kto by to robił?
Dotarliśmy do McDonalda, czyli najbardziej ekskluzywnej restauracji znanej studentowi. Teraz jem kolację, żeby nie tracić czasu wieczorem. Wróciliśmy na uczelnię. Na wykładzie obstawiamy kupon, bo przecież trzeba robić hajs. Po zajęciach miałem jeszcze chwilę, więc pojechałem na śniadanie do Paryża, żeby nie musieć go jeść następnego dnia rano. Po powrocie do domu sprawdziłem, co udało mi się nagrać, pograłem w grę, wziąłem Rutinoscorbin i poszedłem spać.